Był sobie facet, bardzo brzydki, ale uczciwy. Żył bardzo bogobojnie, ale cierpiał z powodu brzydoty. Kiedy był już w średnim wieku, nagle wpadł na pomysł, żeby zrobić sobie operację plastyczną. Wszystko załatwił, poszedł do szpitala, operacja się odbyła. Efekt przeszedł jego oczekiwania. Facet był bardzo szczęśliwy, wierzył, że teraz zmieni się w końcu jego życie. Kiedy wychodził ze szpitala, nie zauważył ciężarówki, wpadł pod nią i zginął niestety. Poszedł oczywiście do nieba. Przy pierwszej okazji spotkał się z Panem Bogiem i mówi: Panie Boże, dlaczego mi to zrobiłeś? Przecież całe życie postępowałem według Twoich przykazań, a teraz, kiedy moje życie mogło się odmienić, to Ty zrobiłeś mi takie świństwo. Dlaczego? Pan Bóg na to: Słuchaj, stary, ja ci powiem prawdę. Ja cię normalnie nie poznałem.